Teraz się nagrywa.
Dobra. Mamy linki. Podstawowa rzecz na wyjeździe dla nas, Polaków.
Flaga!
Idzie za drzwi. Tu musi być teren oznaczony. Tu mieszkają Polacy. I tak czuć woń alkoholu. Zapewne na kilometr. Da, ja zawieszę linkę na haku, a ty nawijaj na drugi koniec.
Ale to nie, tutaj damy przez środek to jest połączenie.
Tak. Ale jeden tylko. No. A dobra, kminie o co ci chodzi. Nie opuszczajmy flagi. Nie opuszczajmy flagi. Ty włóż tu, ja włożę tu. O, chłopie, to starczyłoby nawet z jednego elementu. Trzymaj. Zahaczę. Nauczone. No wystarczyło.
Nie tak.
Z jednego na drugi.
Albo do góry.
Chyba jedna linka wystarczy.
Ta?
Tylko ją trzeba, nie- będzie ją trzeba naciągnąć. Weź włóż tam.
A to ja nie naciągniemy.
Nie, nie powinno, stary. Patrz.
O chuj.
No może. Ale mogę o klamkę.
O klamkę.
Dobra, czekaj.
Zakręć, no.
Ale klamkę zamkniemy.
A w związku z tym co?
Ty no, będzie problem. U góry zahacz, pa.
Ty, jak tą fałkę ujebie.
Tu o V? O kurwa. Oni się upierdoli. <laughs> Się ją ujebał. Połóż na tym. Się ją upieprzył.
Nie, tak zrobimy.
Na dwie? Najwyżej zabierz ją za drugie drzewo.
Oto następne, oto następne.
Za drugie drzewo, wyżej i zahacz za pierwszym drzewem. O. Tego filmiku nie opublikujemy, bo trochę siara. Ale dla nas będzie na pamiątkę.
Jak nie opublikujemy? Opublikujemy.
Nie.
Uczniemy zaraz.
Nie, bo stary kurwa ta flaga na glebę leżała.
No ale od tego momentu.
Dziękujemy. Idziemy pić, kurwa.